Zmiana warty. Koniec już projektu. Trzeba się wziąć do pracy, bo zostały 3-4 dni. Patrzcie, już nadchodzimy tutaj. Uhu. Uwaga.
Gdzie
Co to będzie?
ktoś tak wyszedł i powiedział: stary, już masz czas.
Jak zwykle.
Odszedłem do załogi jakąś nową twarz.
Dzień dobry, kochani! Kolejny
Amazonka, wielka rafa, oceany trzy, rejs na całość rok, 2 lata. Opowiedział, że
Nie ma dzikich plaż, na których zbierałam bursztyny. Ale leci ten czas.
luksusowy jacht marki SUND27. O, super. Już tutaj, o kurde, komary gryzą jak nie wiem. Tutaj sprowadza nam piękne kobiety. Jestem cały pogryziony. Komary gryzą jak nie wiem. Koniec ostatniego dnia. Jutro będziemy podłączać i płynąć. No więc tak, kochani, ja jadę już na przystań. Co nam się udało zrobić, no to zrobiliśmy, ale to, co się nie udało, no to nie zrobiliśmy. Wygląda, no super. Czy było warto? No zdecydowanie warto było, ponieważ udowadniamy sobie chociaż, że dajemy radę coś zrobić, tak? No to jest bardzo ważne. No generalnie nie polecam kupowania starego, stalowego jachtu za żadne pieniądze, nawet za darmo, bo to jest jednak przygoda, na którą trzeba mieć dużo nerwów, cierpliwości i czasu. No i też szczęścia. Najwięcej to szczęścia, naprawdę. Jak płynęliśmy do Szczecina ze Stepnicy, no to poza oczywiście reagowaniem na sytuacje awaryjne, no spotkaliśmy ludzi, którzy nam po prostu doradzili, pomagali. Każdy coś dodał swoje 5 groszy, no i jest zrobione, ale jeśli wierzycie, że dacie radę, to zrobicie wszystko. Chociaż to też nie jest tak. W każdym jachcie, który kupicie, będzie coś do zrobienia.
Jaki ratowniczy.
Dobra, proszę Państwa, 21:50 tysięcy dwa. Jesteśmy już tutaj. Bob na wodzie. Tam pan kierownik przeprowadza odkomarzanie na bogato. Zamontowaliśmy bardzo fajny silnik zaburtowy, niestety trochę za płytko siedzi, ale zaraz będziemy go odpalać, ponieważ nasza wierna pęta odmówiła posłuszeństwa. Była w takim wielkim szoku. Tu jest 52 godzina dziś.
Tutaj mogę gazu dodać, jak to neutralny to.
A ja muszę trzymać ten minus? Nie. No. A tu pan Robert! Daj lajka, jeśli lubisz pana Roberta. Czasem się... Dobra, daj kurwie miodu.
No,
Adam, wypisz tutaj ten. Cenzurą.
tu 108 kilo i patrz, jak się zanurzył.
Dobrze jest. Kurde, jak to zapierdziela. Proszę Państwa, bo płynie.
No tak.
Nie wiem, czy coś widać, ale to jest niesamowite.
Płynie dwa razy szybciej niż ten.
I dwa razy ciszej. O!
Nie, bo to ma lekko, spokojnie, jak się to wyreguluje, to jest zajebiście. On będzie płynął 5-6 węzłów na tym silniku.
No mówię, że z silnika. A, to są zapasowe stare. Na burcie mam tam.
<laughs> Się skrzywił wczoraj, a mi się coś z nogą stało i chodzić nie mogę, nie?
Morale załogi.
Ja nie wiem, od tego kucania tam chyba.
Ja druga w nocy, kur...
Z oryginalną ekipą.
Ale generalnie ten jest przystosowany do tego gazu, nie?
Coś zielonego na wodzie.
Więc tam możesz tylko na gaz założyć można, nie? A tą drugą olać.
Panowie dyskutują, czy czarna gała jest od biegów. O, R2D2, weź tam <laughs> na niego.
Siema, Honda jest.
Po prostu bąbelki lecą z tego woda.
To nie jest Boba. Dobra, lećcie. No gaz. Prawo, prawo. Prawo!
Nadeszła ta wiekopomna chwila. Idziemy zakładać maszt. Honda!
W ogóle jakie ombre!
To be continued.
Pa, para, para, pa.